Cześć wszystkim. Nagrywam to z, no z tego powodu, że w powietrzu wiszą już kolejne nowe obostrzenia. Szykuje się drugi faktyczny lockdown, faktyczne zamknięcie gospodarki. No, oni oczywiście będą to nazywać w inny sposób. Będą mówić, że no, że nie są spełnione tam wszystkie warunki, które były spełnione na wiosnę i że to nie jest taki lockdown, jak był i tak dalej, i tak dalej. Ale no wiecie, cała masa ludzi straci dorobek, dobytek swojego życia, czasami wielu pokoleń. Będą rozżaleni, rozzłoszczeni, będą szukać zemsty. Cała masa ludzi związanych, z, już tak nawet nie bezpośrednio, ale, ale działających dookoła tych branż, których to najmocniej dotknie, też bardzo dotkliwie odczuje skutki całego, całego tego zamieszania. Jeszcze dalej pośrednio odczują to wszyscy. Jest, jest jedna bardzo ważna rzecz, no, w rozumieniu całej tej sytuacji. Znaczy, najprawdopodobniej, jeżeli tempo tego wszystkiego się utrzyma i kierunek zostanie ten sam i nie będziemy cofać tego wszystkiego i nie wróci to do takiego kształtu, jak było jeszcze kilka tygodni temu, bo to jako tako wtedy się kręciło, ale no w tym momencie, w tym momencie jest to mocno hamowane. No to najprawdopodobniej najprawdopodobniej na początku już dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku będziemy mieli w Polsce całą masę bankrutów, całą masę ludzi bez pracy, bez perspe-, bez perspektyw i bez nadziei. Ehm, no właśnie, no i co, i, i co, i co teraz? Znaczy, jeszcze jedna rzecz, bo chodzi o to, że będą podawane pewnie statystyki, statystyki bezrobocia, statystyki zwolnień i tak dalej. Na pewno będzie to, w, zwłaszcza w mediach publicznych, pokazywane jeszcze w taki sposób, żeby, żeby przekuć to w jakiś tam <laughs> swego rodzaju sukces. Znaczy będą pewnie pokazywać to w zestawieniu, że w innych krajach to tyle i tyle straciło, a u nas tyle i tyle. Tylko miejcie świadomość, że u nas duże kilkadziesiąt procent zatrudnionych osób jest w sektorze publicznym. Znaczy my mamy olbrzymi rozrost zatrudnienia w sektorze publicznym, ludzi utrzymywanych no, z garnuszka państwowego. I na tych ludzi pracuje pozostałe powiedzmy sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent społeczeństwa, a nawet nie społeczeństwa, no ludzi zdolnych do pracy, tak? Którzy utrzymują jeszcze do tego emerytów, rencistów i tak dalej, i tak dalej. Ale w strukturze zatrudnienia, no jeżeli załóżmy, ja nie sprawdzałem tych statystyk, bo kręcę to tak na szybko, ale z tego co ja pamiętam, to załóżmy, tak, myślę, że to jest bezpieczne założenie, że trzydzieści procent ludzi jest zatrudnionych, tych zdolnych do pracy, tych, którzy są na rynku pracy, to są zatrudnieni w sektorze publicznym, a siedemdziesiąt procent w sektorze prywatnym. To teraz, jeżeli będą wam podawać, że, że powiedzmy dziesięć procent osób straciło pracę w tym momencie już, to oznacza głównie to, że, w, że to z tych siedemdziesięciu procent, którzy, którzy pracują w sektorze prywatnym, straciło pracę, znaczy, że dziesięć osób w stosunku do całego rynku pracy, ale to są ludzie, którzy mieszczą się w tych siedemdziesięciu procentach. Więc tak naprawdę jest to już dużo większy procent tych ludzi, którzy de facto łożą na ten system. Jeżeli my, jeżeli nam na, na początku przyszłego roku będą pokazywać, że u nas dwadzieścia procent ludzi straciło pracę, a we Włoszech tam powiedzmy trzydzieści procent, czy, czy w Wielkiej Brytanii dwadzieścia parę, to my nie mamy co się cieszyć, bo w Wielkiej Brytanii odsetek ludzi zatrudnionych w sektorze państwowym jest dużo niższy niż u nas. No, już się w ten socjalizm wpędziliśmy dosyć głęboko, dosyć daleko. Jest duży udział spółek Skarbu Państwa w, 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 w strukturze jakby tych dochodów, no, w całości gospodarki jest duży, jest duży odsetek ludzi zatrudnionych właśnie w sektorze państwowym. Jeżeli się okaże, że a głównie pracę będą tracili ludzie w sektorach prywatnych. I to średni, średni, klasa średnia, mali i średni przedsiębiorcy. I w, i w tym momencie, jeżeli zobaczymy, że mamy dwadzieścia procent, że dwadzieścia procent osób straciło pracę, to jest dwadzieścia procent w stosunku do całego rynku pracy. Ale to jest, to są ty ludzie głównie w przeważającej, miażdżącej większości z tych siedemdziesięciu procent, które są zatrudnione w sektorze prywatnym. Czyli tak naprawdę okaże się, że połowa prywatnego biznesu padnie.
Załóżmy, no, zakładając taki scenariusz, chodzi mi o to, żebyście zwrócili uwagę na to, jak podawane są dane, bo to na pewno będzie próba tuszowania tego. Natomiast jeżeli zaczniemy osiągać tego typu liczby, to znaczy, że, no, że tak naprawdę już jesteśmy bankrutem, tylko może jeszcze nie ma zamieszek, tak. Ale no i jakby w kontekście tego będzie, bo, bo do czego ja dążę? To nawet nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że w kontekście tego wszystkiego cała masa ludzi będzie narastać niezadowolenie, zdenerwowanie i cała masa ludzi będzie yy, no będzie wkurzona, delikatnie mówiąc, i będzie chciała yy, krwi. Będą chcieli ofiar, będą chcieli zemsty. Yy, no i, i, i co oni zrobią? No, najprawdopodobniej pójdą protestować i te protesty bardzo możliwe, że będą tak zaciekłe, no czy chyba, że pojawi się jakiś jeszcze zwodniczy <laughs> program pod tytułem y, dochód gwarantowany, no ale to, no to będzie oznaczało już praktycznie yy, praktycznie faktyczne niewolnictwo. To już będzie faktyczne niewolnictwo, uzależnienie od państwa, od tego, czy kogoś wpiszą w ten system, czy nie wpiszą. To będzie już katastrofa yy, na, no, dużo, dużo poważniejsza niż to, o czym ja mówię. W tym, w tym, ten scenariusz to jest scenariusz moim zdaniem yy, lżejszy. Tak faktycznie. To znaczy wprowadzenie tego dochodu gwarantowanego, podstawowego, czy jak tam to zwał, zapewne uspokoiłoby tę sytuację yy, i tych ludzi by zaprowadziło z powrotem do domów, tylko no, my wtedy obudzilibyśmy się faktycznie w systemie totalitarnym, niewolniczym. No już ciężko mi nawet jest o tym mówić w tym momencie, bo to by było, to by był, to by był naprawdę ucisk, jakiego, jakiego dawno nie było. I tylko by ktoś próbował, spróbował tam mruknąć nie tak, jak, jak władza oczekuje. Może nawet nie tyle władza, co byłyby jakieś kanony yy, działań, znaczy jakieś obszary działań, jakieś yy, tematy, których absolutnie nie można by było poruszać. I, i po prostu <laughs> każdy niepokorny no, byłby bardzo łatwo, bardzo, bardzo łatwy do spacyfikowania w takiej sytuacji. Już nie mówiąc o, o tym, w jaki sposób by degeneracja społeczeństwa postępowała. No ale wracając do tego scenariusza, w którym po prostu narasta niezadowolenie, rząd nic z tym nie robi, no i wychodzą ludzie na ulicę, I, i próbują, i próbują obalić ten rząd. No, no, dochodzi do jakichś tam starć, powiedzmy, z policją. Być może zostanie, zostałoby wojsko postawione, jakiś stan wyjątkowy ogłoszony. Ale załóżmy, że to niezadowolenie byłoby tak szerokie i, i, i poparcie społeczne byłoby tak duże, że, że ten rząd dało, udałoby się obalić. No i właśnie, i co dalej? Bo do tego, bo do tego sprowadza się ten mój wywód, do który, który mi tutaj przyszedł do głowy i, i na który się zdecydowałem. Do czego to doprowadza? No, w naszej rzeczywistości politycznej w tej chwili to by oznaczało albo dojście do władzy Platformy Obywatelskiej w koalicji z bądź to P S L-em, bądź Lewicą szeroko rozumianą. A no, poczytajcie sobie, co, jakie są jakby nastroje ludzi związanych z Platformą i jakie są ich propozycje działań, chociażby w obliczu tej yy, fałszywej pandemii. Yy, zobaczcie sobie, co oni proponują. Oni są jeszcze bardziej radykalni niż PiS, jeżeli chodzi o wprowadzanie obostrzeń, o zamykanie gospodarek i, i, i tak dalej. Oni już się prześcigają się z PiS-em na socjal, na pomysł, przynajmniej w sferze teoretycznej. Generalnie to by był taki PiS, tylko że bardziej. <laughs> Tak naprawdę. Do tego, do tego się w tej chwili sprowadza Platforma. Drugim jakimś możliwym scenariuszem byłoby to, że pojawiłby się jakiś bliżej nieoznaczony, znaczy raczej oznaczony, ale, ale no do, dotychczas może nie występujący jako ugrupowanie, tak? Jakieś ugrupowanie, które, by, które, które dotychczas nie brało udziału w tym życiu parlamentarnym. Być może byłby to ten Hołownia, czy jakiś inny słup, który by tutaj wszedł w buty, w buty rządzących. Ale no właśnie, no <laughs> wiecie, to, że ktoś jeszcze nie, nie zdążył zszargać swojej reputacji, to jeszcze nie znaczy, znaczy w kontekście politycznym przynajmniej, to nie znaczy, że on się nadaje do rządzenia. Znaczy bardzo, ja, ja bym był bardzo uważny, bardzo bym yy, chciał uczulić na, yy, na popieranie, na, na zachłystywanie się takim, tego typu ludźmi. To są, to jest ten sam scenariusz grany od, od kilkunastu albo kilkudziesięciu lat, tak? Był, jest zawsze jakiś bufor, wentyl bezpieczeństwa. Byli wcześniej jemu podobni, był Palikot, był Był, był Kukiz, był te, później Hołownia, tam jeszcze, jeszcze jacyś inni po drodze. W każdym razie to jest ten sam scenariusz. Yy, takiego bufor, taki wentyl bezpieczeństwa, ale to jest, ja jestem prawie, ja jestem praktycznie przekonany, że jest to kontrolowane w jakiś sposób. I to z, z grubsza oznaczałoby dokładnie to samo, co jest. Trzecią opcją to jest jakaś radykalizacja poglądów i to, że dojdą do władzy no na przykład ludzie z Konfederacji. Chociaż ja bym w to nie wierzył jakoś szczególnie. Znaczy jest to partia, do której chyba by było najbliżej, jeżeli chodzi o te, które są w Sejmie, ale, ale nie łudźcie się co do tego, że oni, yy, że oni będą jakoś wyjątkowo sprawni i w, i w rządzeniu jakieś fantastyczne efekty osiągną. Ja bym się naprawdę obawiał, gdyby oni dostali samodzielną władzę. Raz, że oni nie mają struktur takich, które by pozwoliły im obsadzić najważniejsze miejsca w państwie. Nie mówię tu o ministrach i o głównych tam, powiedzmy, tych, tych najważniejszych stanowiskach, ale niżej. Czy oni nie mają wiernych tam iluś tam armii takich urzędników średniego, wysokiego szczebla, tak, ale nie politycznych. Yy, znaczy oni są w Polsce polityczni, że to jest ten problem, no, że ta służba cywilna faktycznie nie, nie istnieje. Ona jest wymieniana yy, z każdym rozdaniem politycznym nowym jest wymieniana, yy, ale to są ludzie, którzy, no właśnie, oni są związani z jakąś partią, z jakimś ugrupowaniem przeważnie, natomiast oni są merytoryczni i każda duża partia ma takich ludzi. Konfederacja w moim, w moim odczuciu ich nie ma. Oni bardzo szybko y, zostaliby rozkopani przez agenturę, y, podkładano by tam różne świnie i podejrzewam, że zdestabilizowano by taki rząd w ciągu kilku miesięcy, ale nawet jeżeli by się to nie stało, to no, słuchajcie, mechanizmy, które rządzą ludźmi u władzy, znaczy ten cały ten system jest tak skrojony i tak zbudowany, że on do, prędzej czy później doprowadzi do patologii, do patologizacji, tak, tego środowiska. Albo się rozpadną, albo się spatologizują do takiego stopnia, że też z grubsza nie będzie tak naprawdę większej różnicy.
Znaczy, dlaczego ja w ogóle nagrywam ten materiał? Bo <laughs> dzisiaj miały być w Sejmie, dzisiaj to jest dwudziesty pierwszy październik dwa tysiące dwudziestego, jak ja to nagrywam, i miały być, no, czyli jest, są procedowane te, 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 te zmiany, te ust-, ta nowa ustawa antywirusowa w Sejmie i tam no, debata szeroka. I jeszcze wczoraj, to jest dwudziestego, no słyszałem takie zdanie gdzieś, oglądałem jakiś tam program, gdzie taki na YouTubie, gdzie ktoś tam wyraził tak, taką nadzieję, że a to Grzegorz Braun tam pójdzie i na pewno powyciąga to, to czy to, no bo tam ileś tam luk wykryto w tej, już na dzień dobry w całej tej, w całej tej ustawie. Nie chcę wnikać w szczegóły, chodzi mi tylko o to, że <laughs> co się okazało, no, że dochodzą najświeższe wiadomości takie, że Grzegorz Braun dzisiaj nie występował w Sejmie, dlatego że klub Konfederacji, to znaczy koło to jest w zasadzie poselskie, no ale Konfederacja jako, jako ugrupowanie polityczne zabroniła mu występować bez maski. No on, on się posłuchał, no bo nie chciał łamać tej dyscypliny partyjnej. Znaczy ja nie jestem jakimś wielkim tutaj orędownikiem, ale to, co robi Grzegorz Braun, no w, w kontekście tej pandemii, przynajmniej póki co, no jest godne yy, poszanowania i, i zauważenia. Ja się z nim nie zgadzam w wielu kwestiach, zwłaszcza jeżeli chodzi o sprawy religijne, duchowe, może bardziej niż religijne. No właśnie, to jest religijność, to co on, on sobą reprezentuje niestety. No ale, ale już pomijając to i bardzo możliwe, że, że to też nie jest człowiek, któremu jakoś tam można by było w ciemno ufać, ale, ale no, to co robi, to robi w kontekście tej pandemii i, i robi, myślę, więcej dobrego niż złego, jeżeli chodzi o ten temat, przynajmniej póki co. No i co? No i, i co? I Konfederacja, e, ja rozumiem ich chwyt. Znaczy, oni chcą się odciąć od takiego wizerunku partii, która yy, sprzeciwia się maseczkom, jest gdzieś tam z ludźmi, którzy sprzeciwiają się szczepieniom i tak dalej, i tak dalej, bo to jest uważane w szerokim odbiorze społecznym za, no jak to się mówi, szurostwo, czyli takie taką no taką naiwną, taką, taką, prawda, łatwowierność, jakąś taką naiwność, jakieś takie wiarę w niestworzone historie i, i tak dalej, i tak dalej. I generalnie jest to, jest to źle postrzegane. I oni chcą się odciąć od tego i zająć się pewnie tą pracą bardziej merytoryczną, bardziej związaną z budżetem, z tym, co się dzieje w gospodarce. I w pewnym sensie, okej, ja to rozumiem, ale z drugiej strony mi się już pali w tym momencie yy, czerwona lampka. Znaczy, jeżeli oni chcą yy, głosić jedną prawdę kosztem drugiej, no to znaczy, że będą yy, że, no, że oni już wchodzą, znaczy oni już są w tym systemie, więc to nie jest żadne zaskoczenie, ale oni się w nim umacniają, tak? Znaczy, ja bym naprawdę nie liczył na to, że Konfederacja to będzie ugrupowanie, które yy, zmieni polską scenę polityczną i doprowadzi do jakichś, yy, do jakichś tutaj gruntownych, fundamentalnych zmian. Tam są ludzie karierowicze też, jak w każdej innej partii. Yy, I tam też są ludzie, którzy... Znaczy ja nie mam wątpliwości co do tego, że oni prędzej czy później skończą dokładnie tak samo jak wszystkie pozostałe partie. To znaczy wejdą tam ludzie, którzy chcą robić kariery, wejdą w różne układy i, i to wszystko się rozmyje. No i teraz mogą być radykalni, bo nie mają w zasadzie nic innego do powiedzenia, ale, ale, ta, ale system, w którym my żyjemy, który stworzyliśmy, korumpuje, degraduje, niszczy y, idee i, i, i ludzi, którzy za tymi ideami stoją, bardzo często też y, niszczy. No i ja chcę, chcę na to was uczulić, że my żyjemy w naprawdę chorym systemie. Znaczy, to nie jest tak, że to jest jakiś, jakaś, jakiś nowum. Znaczy, w ogóle ten świat jest chory. Yy, Ludzie, ludzkie działanie w oderwaniu od tych podstawowych bożych praw yy, zawsze będzie wydawało zły owoc. Tylko jeszcze nie wszyscy to rozumieją, nie każdy to widzi, yy, ale w dalszej perspektywie każde takie działanie przyniesie zły owoc. I trzeba się z tym, dopóki my tego nie zrozumiemy i dopóki nie postawimy na y, prawo Boże i na y, i jemu się nie podporządkujemy i w ten sposób nie zorganizujemy społeczeństwa, to będziemy odbijali się od ściany do ściany. Raz będzie lepiej, raz będzie gorzej, ale to nigdy nie będzie normalne, to nigdy nie będzie w duchu yy, tej nauki Chrystusa, czy, czy tego, co, jak, jak Bóg sobie wyobrażał życie na ziemi.
Wiemy lepiej, no i kończymy tak, jak kończymy, no, krótko mówiąc. I ja chciałem, coś, ja, ja chciałem zakończyć ten wywód, no chodzi mi o to, że, że trzeba niestety, niestety w kontekście tego wszystkiego zagryźć zęby i zająć się pracą na rzecz y, zbawienia, y, zająć się głoszeniem y, Bożego prawa, nauki Jezusa i iść w tą stronę, bo pozostawanie przy, e, znaczy tkwienie w tym systemie z nadzieją, że on się w końcu zmieni, bo ktoś tam dojdzie do władzy, czy my tutaj obalimy, zrobimy lepiej, no to jest naiwność, niestety. Dlatego no niestety, jeżeli będą takie, taki scenariusz by się realizował, o którym ja mówię, to ja nie polecam żadnemu chrześcijaninowi ani nikomu innemu brać w tym czynnego udziału, chociaż ja wiem, to będzie trudne, bo ja też, we mnie też się gotuje. Uwierzcie mi, że ja jestem naprawdę wściekły, no, wściekły, no. W tym momencie to już może nawet nie jest wściekłość, to jest taka trochę rezygnacja, takie trochę już, już obrzydzenie do tego, do tego świata, do tego systemu, ale no ale naprawdę mi się to nie podoba i gdybym zobaczył, wiecie, tłum idący na, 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 na Sejm, no to by mnie pewnie serce ścisnęło do tego, że kurczę, nareszcie, prawda, hura, idziemy, robimy coś. No ale kubeł zimnej wody i, i co dalej? Co dalej? Wiecie co, niech się dzieje wola Boża, bo niech się dzieje, co ma się dziać. Ci ludzie absolutnie nie zasłużyli na to, żeby rządzić krajem. Ale yy, no, my nie mamy alternatywy, nie zbudowaliśmy jej, bo nie mamy yy, świadomości w społeczeństwie, która by mogła do tej, do, do właściwej alternatywy doprowadzić. Dlatego musimy się skupić na budowaniu tej świadomości, chociaż my, chociaż ja wiem, yy, bo, bo czytam pismo i wam też to polecam, że, my, że nam się to nie uda. To znaczy nie uda nam się, według przynajmniej tego mojego rozumienia tego wszystkiego, nie uda nam się zbudować takiego społeczeństwa, nie uda nam się przekonać wystarczającej ilości ludzi. Zawsze będziemy w niszy, zawsze będziemy w mniejszości, w swego rodzaju prześladowaniu. I tak to będzie wyglądało, bo nasze poglądy, nasz, nasze zrozumienie świata jest szalenie niepopularne i nieatrakcyjne dla ludzi, którzy taplają się w grzechu i, i w nim upatrują rozkoszy.
Dlatego, no, ale, ale to nie znaczy, że mamy składać broń, tak? Bo tą w sensie duchową, to znaczy, nie, nie znaczy, że mamy przestać głosić i, i się o to starać. Nasze królestwo nie jest z tego świata i nie skupiajcie się zanadto na tym, żeby budować tutaj to Królestwo Boże, żeby tutaj budować to, o czym sobie tam marzymy. Znaczy, może, może wam taki cel przyświecać, tylko miejcie świadomość tego, że, że, że najprawdopodobniej nigdy nam się to nie uda. Yy, ale jeżeli ma was to napędzać do działania, to potraktujcie to jako tak, taką, taką walkę o, o przyszłe pokolenia, no bo im więcej, znaczy nam się to nie uda, ale jakby im więcej ludzi świadomych, z, trwających przy Bogu, przy Jego prawie, tym, tym no jakby mniej dotkliwe dla nas i dla naszych przyszłych pokoleń, o ile one będą, tym mniej dotkliwe będą skutki działań no, tych, tych, tych yy, oprychów. No. To, to są, to są ludzie, którzy, no, którzy nie działają yy, dla naszego dobra, no nie oszukujmy się. Ale módlcie się za nich i módlcie się za innych, żeby przychodzili do Boga, bo w tym jest wytchnienie, w tym jest normalność, w tym jest ulga i im więcej ludzi po tej stronie, tym skutki, skutki tego wszystkiego będą mniej odczuwalne i mniej dotkliwe dla nas wszystkich. Że to jest jedyna praca, która rzeczywiście może przynieść jakiś sensowny efekt w dłuższej mierze. Wszystko inne to jest miotanie się od ściany do ściany i ja, nie, chociaż mówię, serce się rwie do tego, żeby gdzieś tam to też pójść w tym kierunku. Ja rozumiem ludzi, którzy to robią, rozumiem ich pobudki, rozumiem ich, ich taką potrzebę. No to jednak sam chcę tego uniknąć i sam chcę wytrwać w tej pracy, która jest pożyteczna, a nie tylko, która fajnie, fajnie wygląda i, i jest, i jest filmowa na swój sposób. Czego i wam życzę. Niech was Bóg błogosławi w imię Jezusa. Trzymajcie się.